Hej, hej moje łobaczki, witam was bardzo serdecznie. Moi drodzy, na początku, jak zwykle, litania do was. Witam was na kanale Okiem Alkoholika, ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem, bardzo miło mi was powitać na kanale. Jak zwykle cieszę się, że jesteście, cieszę się, że uczestniczycie w tym wszystkim, cieszę się, że po prostu was mam przy sobie, tak nadzwyczajnie. Za to wam bardzo dziękuję. Zachęcam was do tego, żebyście zostawili mi tą łapkę w górę. Zachęcam was do zapoznania, dacia mi znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, jak do tego podchodzicie. Zachęcam was do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał, zapoznali się z jego tematyką oraz dali mi znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, jak do tego podchodzicie, jak na to patrzycie. <coughs> Przepraszam was bardzo. Moi drodzy, dziękuję wam za to, że jesteście. Dziękuję wam za to, że <clears throat> pomagacie, że, że mogę na was liczyć. Tak nadzwyczajnie i najnormalniej w świecie. <clears throat> Proszę was, pamiętajmy o tym, żeby udostępniać to na swoich social mediach, mediach, platformach społecznościowych. Zachęcam was do tego też, żebyście podbijali. To jest taka funkcja w komentarzu, podbij. Jeśli wam się to spodoba, to pozwoli się rozwijać. Co nie będę przedłużał dalej, bo przecież po cóż, nie? A, a w komentarzu napiszcie mi, kurczę, schron. O, dajcie znać. Dobra, lecimy. Myśl przewodnia na dzień szóstego września. Kolejne rozpowszechnione w, we wspólnocie hasło to żyj i pozwól żyć. Oznacza to, że powinniśmy nad sobą pracować i zmieniać siebie, a nie innych. Wobec wszystkich, którzy różnią się od nas poglądami, wierzeń, wierzeniami, upodobaniami i postępowaniem, powinniśmy się zdobyć na daleko idącą tolerancję. Nie możemy pozwolić sobie na krytykanstwo i brak wyrozumiałości. Nie wolno nam narzucać swojej woli tym, którzy mają odmienne zdanie. <clears throat> Nie jesteśmy bardziej święci od naszych bliźnich, ani nawet lepsi od ich porząd- porządnych ludzi. Lepsi od innych porządnych ludzi. Nie ma patentu na prawdę i mądrość. Podobnie jak wszyscy, niekiedy mylimy się i popełniamy błędy. Jesteśmy ograniczeni i niedoskonali. Możemy jednak starać się żyć najlepiej, jak potrafimy i pozwolić innym, by według własnego uznania postępowali podobnie. Pytanie. Czy z powyższego hasła gotów jestem uczynić motto mego życia? Medytacja. Jedynie poprzez niezmienne zasady życia duchowego ocieramy się o wieczność, a tym samym zbliżamy do Boga, uwalniając się od ziemskich ograniczeń.
Masz szansę wzrastać pośród tego, co wieczne. Możesz dążyć do głębszych, uniwersalnych wartości. W im większej żyjesz zażyłości z niewidzialnym, tym łagodniejsze im bolesne będzie i mniej bolesne będzie twe rozstanie z, doczes- z doczesnością. Modlitwa. Modlę się, abym każdy dzień mojego życia przeżywał tak, jakby miał on być ostatnim. Modlę się, abym wiódł swoje życie w sposób, który już teraz pozwoli mi otrzeć się o wieczność. <clears throat> Jeszcze raz przeczytam myśl przewodnią na dzień szóstego września. Kolejne rozpowszechnione w wspólnocie hasło to żyj i pozwól żyć. Oznacza to, że powinniśmy nad sobą pracować i zmieniać siebie, a nie innych. Wobec wszystkich, którzy różnią się od nas poglądami, wierzeniami, upodobaniami i postępowaniem, powinniśmy się zdobyć na daleko idącą tolerancję. Nie możemy pozwolić sobie na krytykanctwo i brak wyrozumiałości. Nie wolno nam narzucać swojej woli tym, którzy mają odmienne zdanie. Nie jesteśmy bardziej święci od naszych bliźnich, ani nawet lepsi od innych porządnych ludzi. Nie ma patentu na prawdę i mądrość. Podobnie jak wszyscy, niekiedy mylimy się i popełniamy błędy. Jesteśmy ograniczeni i niedoskonali. Możemy jednak starać się żyć le- najlepiej jak potrafimy i pozwolić innym, by według własnego uznania postępowali podobnie. Pytanie, czy z powyższego hasła gotów jestem uczynić motto mego życia? Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Czy z powyższego hasła gotów jestem uczynić motto mego życia? Tak, jestem. Żyj i daj żyć, nadzwyczajniej. Nie naciskaj. Ja mogę tylko powiedzieć w ten sposób, mogę przedstawić i pokazać to, co ja wiem, co umiem, ale tylko o sobie, na sobie. Staram się to robić właśnie w taki sposób, żeby pokazać, jak ja to widzę, jak ja do tego podchodzę, jak ja sobie z tym radzę, ale tylko na sobie, na nikim innym. Na nikim innym, bo wiem, że nie mogę na nikim innym wywrzeć żadnej zmiany. Możliwe, że coś się zmieni, jeśli ja swoje świadectwo będę dawał w taki sposób, że on zrozumie i pomyśli, że może warto. To jest tylko jedyna nadzieja, kiedy ten człowiek będzie chciał i mógł się zmienić. Nie mogę nikomu narzucać swojego życia, swojej wiary, swojej miłości, swojej nadziei. Nie mogę. To, że popełniam błędy, jestem tego świadom. Ważne, żebym je zauważył i ważne, żebym nad nim pracował. To jest ważne.
Bo co z tego, że będę popełniał błędy, będę o tym mówił jasno, jak ja nie będę starał się nic z nimi zrobić, bo co, popełnię znowu kolejny i znowu kolejny, będzie wszystko to samo. Nie. Tak nie może funkcjonować moje życie. Muszę szanować każdą istotę żyjącą na tym świecie. Muszę. Czasami się nie chce, czasami aż nie można. Po prostu są takie sytuacje. Ale nadzwyczajnie trzeba. Nigdy nie stawiam o samosądów, bo nie ja jestem do tego stworzony. Sądzony będzie ten, kto będzie sądzony, nie ja. I na pewno tego nie będę ja robił, bo nie chcę. Jest mi dobrze, gdy tego nie robię. Gdy nie osądzam, gdy pracuję nad sobą sam, gdy zauważam swoje błędy i staram się je poprawić. Wtedy mi jest naprawdę dobrze. Motto mojego życia: żyj i daj żyć. To jest bardzo piękne motto. Tak samo jak traktuj drugiego człowieka jak siebie samego. Traktuj tego drugiego człowieka tak, jakbyś chciał, jakby ten człowiek ciebie traktował. Czyli to jest to samo. Motto. Żyj i daj żyć. W innej formie. Ja się cieszę, że mogę się z wami tym dzielić. Cieszę się, że w taki sposób jest mi to tutaj przedstawiane, że znowu jest takie przypomnienie, trz, zjazd. No widzicie. Widzicie, na czym polega ta praca nade mną, nad takim człowiekiem, alkoholikiem. Łatwo jest gdzieś się zatracić, łatwo jest gdzieś skierować swoje myślenie w nieodpowiedni sposób, w nieodpowiednią stronę. Ale nagle coś przeczytasz, nagle coś sobie przypomnisz, wow, kurczę, petarda. Ty, rzeczywiście, kurde, przecież ja tak myślałem, ja tak podchodziłem, po co myślę inaczej? Po co stwarzam sam sobie problemy? Można żyć, można się cieszyć, można kochać życie. To jest mi potrzebne, mi, Arturowi, alkoholikowi. Bez względu na to, bez względu na to, jak ktokolwiek na to patrzy i powie, gościu ma nawalone, popieprzone w głowie, ja i tak się zgodzę z nim, tak, zgodzę się. Bo ja dzisiaj wolę mieć tak popieprzone i nawalone w głowie, niż wtedy, gdy miałem popieprzone i nawalone w głowie. Gdy chlałem, gdy miałem wszystko w nosie. Dzisiaj jestem człowiekiem, który chce żyć, żyje i cieszy się tym życiem. To jest dla mnie najpiękniejsze, najlepsze. Chciałbym wam, moi drodzy, podziękować za to, że jesteście, za to, że uczestniczycie, no za to, że po prostu was mam przy sobie. Dziękuję wam. Pamiętajcie, łapki w górę, komentarze, subskrypcje, udostępniamy, podbijamy. A także jeśli chcecie postawić mi wirtualną kawę, zapraszam was do tego, zachęcam. Dziękuję wam, że jesteście. Jesteście wielcy. Trzymajcie się. Co? Do zobaczenia, do kolejnego. Pa!